Witam Cię. Kryształ górski ma bardzo silną, uzdrawiającą energię. Możemy go nosić przy sobie i dzięki temu w każdej chwili będzie nas energetycznie wspierać. Według fotografii kirlianowskich podobno kryształ górski trzymany w dłoni dwukrotnie zwiększa energię. Daje on taką jasność umysłu i śmiałość w działaniu. Szczególnie jeśli chodzi o trudne, nietypowe cele. Łączy człowieka ze światem duchowym. Daje wgląd w nietypowe, unikalne rozwiązania problemów. Ten wyjątkowy minerał wzmacnia nasz układ odpornościowy, poprawia ogólną witalność i reguluje pracę serca. Jest szczególnie pomocny w leczeniu stanów zapalnych, chorób tarczycy oraz dolegliwości psychicznych dzięki wspieraniu układu nerwowego i stymulacji mózgu. To doskonały nośnik czystego światła, zawierającego w sobie wszystkie barwy tęczy. Łączy nas z nierozdzielną całością i źródłem pierwotnej energii. To jest tak, pomaga połączyć naszą duszę z duszą wszechświata. No tutaj chodzi o wibrację, że po prostu e, ten minerał, kryształ górski, pracując, raczej emanując tam powiedzmy swoimi wi- wibracjami, e, łączy też, łączą się z tym nasze wibracje, on reguluje te nasze wibracje, podnosi je. No i stąd e, równoważy, przede wszystkim równoważy i stąd pozwala z czasem połączyć właśnie naszą duszę z duszą wszechświata. Usuwa tak zwane zatory i energie, energetyczne blokady, nieczystości aury i dysharmonię duszy, no, które właśnie przeszkadzają w tym zjednoczeniu.
Wnosi on właśnie taką jasność oraz czystość w umysł i duszę, pogłębiając przy tym medytację oraz intuicję. Jest wartościowym talizmanem z uwagi na swoje zdolności neutralizowania negatywnych wibracji. To jest coś takiego, że bym powiedział, że kryształ górski jest tak naprawdę, jeśli ktoś nas atakuje e, czymś negatywnym, powiedzmy myślą, słowem, e, on jest właśnie takim, e, on jest taką pierwszą linią oporu na drodze do zaatakowania naszego, powiedzmy, ciała, ciała emocjonalnego, astralnego, czy też ciała elektrycznego, czyli eterycznego. To jest właśnie taką pierwszą linią obrony. To on właśnie przyjmuje na początku tą złą energię wynikającą z ataku na nas. Przyjmuje on to na siebie. No i stąd też sęk w tym, że trzeba go oczyszczać. Trzeba przede wszystkim go oczyszczać, by te energie się w nim nie zbierały. Bywa tak, że jeśli atak jest na nas, na naszą osobę, na naszą, że tak powiem, duszę, nasze ciała subtelne jest tak mocny, to kryształ, przyjmując to jako pierwszy, właśnie noszony przy sobie albo na, na, na szyi, no jeśli właśnie taka emocja, intencja, taki właśnie atak był ogromnie mocny, to wtedy nawet kryształ górski potrafi pęknąć, bo nie jest w stanie tego przyjąć. Dlatego nawet profilaktycznie polecam nosić przy sobie ten kamień, bo, bo jak już wcześniej wspomniałem, jest to tak, na, tak naprawdę nasza pierwsza taka linia obrony. Ponadto kamień ten rozświetla sny, chroni duszę podczas jej wypraw w inne wymiary.
Leczniczo uśmierza bóle, oczyszcza i ładuje energetycznie pitną wodę, jeśli go do niej włożymy. Oczywiście musi być oczyszczony i naładowany. Hmm. O tym, o tym chyba już kiedyś mówiłem. Ładujemy na słońcu, ładujemy go w ziemi. Kryształ tworzy silne pole siłowe do uzdrawiania otoczenia z jonów ujemnych, czyli sobie powiedzmy może gdzieś tam w domu, w mieszkaniu, w pokoju leżeć na półce i swoje będzie robił. Tylko pamiętajmy, trzeba systematycznie co jakiś czas oczyszczać te kamienie. Czy to, czy to kryształ górski, czy, czy inne właśnie minerały, które tam posiadamy, warto je raz na jakiś czas oczyścić oraz naładować. No i właśnie jednocześnie przy tym oczyszcza jony dodatnie i chroni aurę swojego właściciela, otoczenie i właściciela. Jego kolejną właściwością jest rozpraszanie elektryczności statycznej i anulowanie szkodliwych skutków promieniowania. No, czyli działa podobnie trochę tak jak turmalin. Z tym, że czarny turmalin no, jest też niezwykle mocnym minerałem i o nim też kiedyś opowiem. Wróćmy do kryształu górskiego, który też silnie oddziaływuje na sprawność intelektualną. Poprawia jasność umysłu, wspomaga pamięć i koncentrację oraz zapobiega tak jakby utracie kreatywności. Działanie tego kryształu będzie także przydatne w czasie takich prób interpretacji snów. Troszeczkę historii, bo starożytni Grecy odnosili się do kwarcu jako krustallos, co oznacza lodowato zimny, ponieważ wierzyli, że przeźroczysty kwarc był formą stałego lodu, tak zimnego, że nigdy się nie rozmrozi. Ze względu na jego powszechne występowanie, kryształ górski jest tak naprawdę towarzyszy wielu legendom i, i mitom. No to dobrze, to teraz opowiem troszeczkę o energetyzacji tego kamienia. Oczywiście po oczyszczeniu kryształu górskiego e, Przejść można właśnie do jego ładowania energią. Można go naładować intencją i, i pozytywną energią na, na, na tych kilka sposobów. Pierwszym z nich jest umieszczenie kryształu górskiego na bezpośrednim świetle słonecznym lub pod światłem księżyca. Z tym, że przez kilka godzin. No i przez te kilka godzin on może ładować się tą pozytywną energią. Upewnij się, że wybierasz odpowiednie miejsce, które jest bezpieczne dla twojego kryształu. Kolejnym takim sposobem jest zakopanie kryształu górskiego w ziemi. Na kilka dni, no w sumie najlepiej by było zrobić to na kilka dni. Dwa, trzy, cztery dni e, prawdopodobnie mogą wystarczyć. To wszystko w zależności od tego, ile on tam, e, ile on tam zbierze, bo ziemia, e, ziemia też jest, zakopanie kryształu górskiego jest też takim e, pewnego rodzaju oczyszczeniem. E, Więc nie dość, że on się w tej ziemi oczyszcza, to i się po prostu ładuje. Ziemia go ładuje. Przede wszystkim wybierz czyste i bezpieczne miejsce, no na działce, w ogrodzie, albo po prostu w takim miejscu, gdzie sobie tam uznasz za stosowne. Byleby ten kryształ po prostu pozostał w kontakcie z energią Ziemi. Taką ciekawostką jest też to, że kolejnym sposobem ładowania może być umieszczanie takiego właśnie mniejszego kryształu górskiego na jakimś większym jego odpowiedniku, na, na, na klastrze lub też, lub też geodzie, powiedzmy nawet ametystowej. W tej geodzie. Pośród właśnie tych czubków kwarcu. No i cóż, no w tym momencie dochodzimy do tego, że taki kryształ górski może przynieść nam wiele korzyści dla naszego zdrowia, samopoczucia oraz przede wszystkim duchowego rozwoju. Może wpłynąć korzystnie na naszą koncentrację, wzmacniać siłę woli i pewność siebie. A także, jak już wcześniej wspomniałem, wspiera proces, proces oczyszczania i e, tak zwanego uziemiania organizmu.
No i tak naprawdę podsumowując, niezależnie od tego, czy używamy tego kryształu górskiego do medytacji, terapii, czy po prostu jako zwyczajnej dekoracji w domu, możemy liczyć na jego pozytywny wpływ na naszą energię, na równowagę oraz ogólne samopoczucie. Kryształ górski jest prawdziwym darem natury, który warto przybliżyć do siebie i czerpać z jego mocy. Przy czym jeszcze raz podkreślę na koniec. Każdy minerał należy oczyszczać. To, jak oczyszczać, już wcześniej wspomniałem w odcinku o litoterapii, po czym po oczyszczeniu warto by go naładować. No i o tym ładowaniu wspomniałem przed, przed chwilą. To wszystko odnośnie tego kryształu. Żegnam się z Tobą i do następnego.